Adrian polerował szklane drzwi wejściowe do Wolska Innovations z powolną, metodyczną precyzją, która stała się jego zbroją. Każdy ruch jego dłoni był przemyślany, każdy skrawek czystego szkła był małym zwycięstwem nad chaosem, który wciąż szalał w jego głowie. Tutaj, w sterylnym, pachnącym środkami czystości świecie lśniących podłóg i anonimowych twarzy, był niewidzialny. Był tylko dozorcą, cieniem przemykającym po korytarzach, człowiekiem, którego imienia nikt nie znał i nie chciał znać. I to mu odpowiadało. Niewidzialność była błogosławieństwem po życiu, w którym każdy jego ruch był obserwowany, analizowany i oklaskiwany, aż do dnia, w którym wszystko się skończyło. Czasami, gdy wpatrywał się w swoje odbicie w nieskazitelnej powierzchni, widział ducha innego mężczyzny. Mężczyzny o pewnym spojrzeniu, w mundurze, z dłońmi, które potrafiły okiełznać setki ton metalu i zmusić je do tańca z wiatrem. Ten mężczyzna zginął tamtego dnia, w ogniu i poskręcanym metalu, razem ze wszystkim, co kochał. Adrian, dozorca, był tym, co pozostało pustą skorupą wypełnioną poczuciem winy i wspomnieniami ostrymi jak potłuczone szkło. Jego światem rządziła rutyna. O szóstej rano wchodził do budynku, o drugiej po południu wychodził. Znał każdy kąt, każdy dźwięk, jaki wydawały windy, każdą pękniętą płytkę w toalecie na trzecim piętrze. Znał też ją. Izabelę Wolską. Była prezesem i założycielką firmy, architektem tego szklanego imperium. Poruszała się po korytarzach jak burza w idealnie skrojonym kostiumie, jej kroki odbijały się echem władzy, a jej głos, zawsze opanowany i chłodny, potrafił uciszyć najgłośniejszą salę konferencyjną. Dla Adriana była ucieleśnieniem świata, który porzucił świata ambicji, ryzyka i wysokich lotów. Patrzył na nią z daleka, z bezpiecznej odległości swojego wózka ze środkami czystości, widząc w niej siłę, której jemu samemu zabrakło, gdy była najbardziej potrzebna. Izabela rzadko go zauważała. Dla niej był częścią U M E, funkcjonalnym elementem, który sprawiał, że jej otoczenie było estetyczne. Czasem ich spojrzenia krzyżowały się na ułamek sekundy, a on widział w jej oczach jedynie obojętność, może lekkie zniecierpliwienie. Była kobietą, która nie miała czasu na nic, co nie przyczyniało się do wzrostu wartości akcji jej firmy. Tego dnia atmosfera w budynku była inna. Napięta, ale w radosny, nerwowy sposób. Wolska Innovations organizowała doroczną imprezę charytatywną dla lokalnego domu dziecka. Hol główny został udekorowany balonami i serpentynami, co wyglądało absurdalnie w kontraście z surowym, minimalistycznym wystrojem. Adrian obserwował to wszystko z boku, czując ukłucie czegoś, czego od dawna nie czuł ciekawości. Główną atrakcją miały być krótkie loty helikopterem z lądowiska na dachu budynku. Nowoczesny, lśniący Bell czterysta dwadzieścia dziewięć, osobista maszyna Izabeli, stał gotowy, jego śmigła lśniły w słońcu. Na jego widok serce Adriana ścisnęło się boleśnie. Znał ten model.
Znał jego wagę, jego moc, dźwięk silników budzących się do życia. Przez chwilę pozwolił sobie zapomnieć i poczuł pod palcami znajome wibracje sterów, zapach kerozyny i bezkresną wolność nieba. Wtedy właśnie wszystko zaczęło się psuć. Do holu wpadł zdenerwowany asystent Izabeli, jego twarz była blada. Adrian, wycierając poręcz, usłyszał strzępy rozmowy. Pilot. Nagły wypadek w rodzinie. Nie przyleci. Izabela, otoczona przez gości i podekscytowane dzieci, zachowała kamienną twarz, ale Adrian dostrzegł błysk paniki w jej oczach. Ta impreza była dla niej ważna, nie z powodu dobroczynności, ale z powodu wizerunku. Porażka nie wchodziła w grę. Szukała gorączkowo rozwiązania, jej wzrok omiatał tłum. Adrian stał nieruchomo przy swoim wózku, zapatrzony w monitor, na którym kamera z dachu pokazywała pięknego, bezużytecznego teraz ptaka. Nie zdawał sobie sprawy, że wpatruje się w niego tak intensywnie, z mieszanką tęsknoty i bólu, która musiała być widoczna na jego twarzy. Jej spojrzenie w końcu padło na niego. Zmarszczyła brwi, jakby próbując umiejscowić jego twarz. Dozorca. Ten, który zawsze jest gdzieś w tle. Zobaczyła kierunek jego wzroku i na jej ustach pojawił się kpiący, pozbawiony wesołości uśmiech. Podeszła do niego, a cisza, która zapadła wokół niej, była namacalna. Co, podoba ci się moja zabawka? Zapytała, jej głos ociekał sarkazmem. Wskazała podbródkiem na monitor. Może potrafisz go naprawić, tak jak te skrzypiące drzwi na moim piętrze? Albo jeszcze lepiej, może potrafisz nim latać? Tłumek wokół nich zachichotał nerwowo. Adrian spuścił wzrok, czując, jak krew odpływa mu z twarzy. Chciał się zapaść pod ziemię. Ale ona nie skończyła. Była zestresowana, upokorzona perspektywą porażki i wyładowywała swoją frustrację na najłatwiejszym celu. Podniosła głos, by wszyscy słyszeli, jej drwina była publiczna i okrutna. Wiesz co? Lataj tym helikopterem, a poślubię cię. Śmiech, który po tym nastąpił, był głośniejszy. Adrian poczuł, jak policzki go palą. Podniósł na nią wzrok, a w jego oczach nie było już tylko pustki. Był tam ból, gniew i coś jeszcze, cień tego, kim kiedyś był. Nic nie odpowiedział. Odwrócił się i powoli pchnął swój wózek w stronę korytarza, a śmiech podążał za nim jak stado sępów. Nie wiedział jeszcze, że te słowa, rzucone w złości i arogancji, miały wkrótce wrócić i uderzyć w nią z siłą, której nie mogła sobie wyobrazić. W chaosie, który nastąpił po publicznym upokorzeniu Adriana, nikt nie zauważył małego chłopca, który wymknął się z hałaśliwego holu.
Tomek, ośmioletni syn Izabeli, nienawidził tych imprez. Był cichym, wrażliwym dzieckiem, które czuło się zagubione w świecie swojej matki, świecie wielkich transakcji i wymuszonych uśmiechów. Matka przywiozła go dzisiaj, mówiąc, że to ważne dla wizerunku rodziny, ale ledwo zamieniła z nim słowo, zajęta witaniem gości. Tomek czuł się tak samo niewidzialny jak dozorca, którego przed chwilą upokorzyła. Widział całe zdarzenie i poczuł do niego dziwną sympatię. Ten mężczyzna był cichy, tak jak on. Zapragnął uciec od śmiechów, od spojrzeń, od matki, która była obecna tylko ciałem. Wymknął się przez boczne wyjście, które znał z rzadkich wizyt w jej biurze. Prowadziło do niewielkiego, zadbanego parku otaczającego budynek. A za parkiem zaczynał się las, który ciągnął się aż do podnóża pobliskich wzgórz. Tymczasem Izabela próbowała ratować sytuację. Jej narzeczony, Marek, zamożny inwestor o zimnym uśmiechu, próbował ją uspokoić. Daj spokój, Iza. To tylko impreza. Odwołamy loty, dzieci zjedzą ciastka i nikt nie będzie pamiętał. Jesteś zbyt spięta, jego słowa tylko ją zirytowały. Dla niego wszystko było proste. On nie zbudował tej firmy od zera. Nie rozumiał, że każdy szczegół, nawet głupia impreza charytatywna, był częścią większego obrazu. Obrazu siły i niezawodności. Minęła godzina. Sytuacja została jakoś opanowana, dzieci zajęły się animatorami. Wtedy jedna z opiekunek z domu dziecka podeszła do Izabeli z zaniepokojoną miną. Przepraszam, pani prezes, ale nie możemy znaleźć Tomka. Pytałam innych, nikt go nie widział od jakiegoś czasu. Początkowe podrażnienie Izabeli szybko zmieniło się w niepokój. Co to znaczy, że nie możecie go znaleźć? To duży budynek, pewnie gdzieś się schował, ale gdy sama zaczęła go szukać, wołając jego imię, a odpowiadała jej tylko cisza, niepokój przerodził się w strach. Lodowaty strach, który zmroził jej serce. Sprawdzono monitoring. Ostatnie nagranie pokazywało Tomka wychodzącego przez boczne drzwi. Na zewnątrz. W tym samym czasie niebo, dotąd błękitne, zaczęło gwałtownie ciemnieć. Nadciągała letnia burza, jedna z tych gwałtownych, nieprzewidywalnych nawałnic, które były typowe dla tego regionu. Ochrona natychmiast rozpoczęła poszukiwania na terenie posiadłości. Adrian, który kończył swoją zmianę, usłyszał spanikowane rozmowy przez radio ochrony. Syn prezeski zaginął. Wyszedł na zewnątrz. Nadciąga burza. Coś w nim pękło. Obraz małego, samotnego chłopca zagubionego w lesie, podczas gdy zbliża się nawałnica, uderzył go z nieoczekiwaną siłą. Przywołał wspomnienie innego dziecka, innej burzy, innej tragedii. Musiał coś zrobić. Nie mógł po prostu odejść i udawać, że go to nie obchodzi. Wyszedł na zewnątrz, ignorując pierwsze krople deszczu. Spojrzał w stronę lasu, a potem na ciemniejące niebo.
Wiedział, że zwykłe poszukiwania na ziemi w takich warunkach będą powolne i nieefektywne. Z każdą minutą szanse chłopca malały. Wrócił do budynku, prosto do centrum dowodzenia ochrony, gdzie Izabela, blada jak ściana, wpatrywała się w monitory. Marek stał obok, mówiąc coś o wezwaniu policji, o profesjonalistach. Gdy Adrian wszedł, wszystkie głowy odwróciły się w jego stronę. Co ty tu robisz? Warknął szef ochrony. Adrian zignorował go. Jego spojrzenie było skupione na Izabeli. Trzeba użyć helikoptera, powiedział cicho, ale jego głos był twardy i pewny. Z góry będzie widać lepiej. Zanim burza uderzy z pełną siłą, mamy jeszcze szansę, Marek parsknął śmiechem. Słuchajcie, dozorca został ekspertem od akcji ratunkowych. Wyjdź stąd, człowieku, nie przeszkadzaj, ale Izabela wpatrywała się w Adriana, jakby widziała go po raz pierwszy. W jego oczach nie było już służalczości. Była intensywność, skupienie, które ją zaintrygowało i przestraszyło jednocześnie. Nie mamy pilota, powiedziała zdławionym głosem. Adrian wziął głęboki oddech. To była chwila, której unikał od lat. Chwila, w której musiałby zmierzyć się ze swoimi demonami. Ale obraz przerażonego dziecka w lesie był silniejszy niż jego strach. Ja polecę, powiedział. W pokoju zapadła kompletna cisza. Słychać było tylko narastający szum wiatru za oknem. Marek otworzył usta, by znowu zadrwić, ale Izabela uniosła rękę, uciszając go. Podeszła do Adriana, jej oczy badały go, szukając śladu kłamstwa, szaleństwa. Ty? Szepnęła. Ty jesteś dozorcą, byłem pilotem, odpowiedział, jego głos był równy. Pilotem wojskowym. Ratownictwo. Latałem w gorszych warunkach, każde słowo było jak cios. Izabela cofnęła się o krok. Mężczyzna, którego upokorzyła na oczach wszystkich, teraz oferował jedyną nadzieję na ocalenie jej syna. Ironia tej sytuacji była miażdżąca. Przez jej głowę przemknęły jej własne, okrutne słowa, lataj tym helikopterem, a poślubię cię, poczuła, jak na jej policzki wpełza gorący rumieniec wstydu. Dlaczego? Zapytała cicho. Dlaczego pracujesz tutaj, jako, to nie ma teraz znaczenia, przerwał jej. Liczy się tylko to, że wasz chłopiec jest tam sam, a ja mogę go odnaleźć. Ale musimy działać teraz, wiatr uderzył w okna z nową siłą, a deszcz zaczął bębnić o szyby. Decyzja musiała zostać podjęta. Z jednej strony stał jej arogancki, bezużyteczny narzeczony, a z drugiej cichy dozorca, który twierdził, że jest jej jedyną szansą. Spojrzała w oczy Adriana i zobaczyła w nich coś, czego nie widziała u nikogo od lat. Absolutną, niewzruszoną kompetencję. I coś jeszcze, głęboki smutek, który zdawał się mówić, że ten człowiek zna cenę straty. Zrób to, powiedziała, jej głos drżał, ale był stanowczy. Odwróciła się do szefa ochrony.
Dajcie mu dostęp do lądowiska. I wszystko, czego potrzebuje. Natychmiast Marek próbował protestować. Iza, oszalałaś? Zaufasz jakiemuś wariatowi? On rozbije twój helikopter warty miliony. Izabela odwróciła się do niego, a w jej oczach płonął zimny ogień. Mój syn jest wart więcej niż wszystkie helikoptery na świecie. Jeśli masz zamiar tylko stać i krytykować, to wyjdź. Adrian nie czekał na dalsze dyskusje. Ruszył w stronę windy prowadzącej na dach. Gdy drzwi się za nim zamknęły, oparł się o ścianę i zamknął oczy. Drżał na całym ciele. Demony, które tak długo trzymał na uwięzi, teraz wyły w jego głowie. Widział ogień, słyszał krzyki. Ale potem zobaczył twarz małego Tomka, jego samotne spojrzenie w tłumie. I wiedział, że musi to zrobić. Musiał polecieć jeszcze jeden, ostatni raz. Gdy Adrian wysiadł z windy na dachu, uderzył w niego wiatr tak silny, że musiał się pochylić, by utrzymać równowagę. Deszcz zacinał, tworząc na betonie lądowiska rwące strumienie. Bell czterysta dwadzieścia dziewięć stał pośrodku tego chaosu, kołysząc się lekko pod naporem wiatru, jak zwierzę niecierpliwiące się w klatce. Przez chwilę stał nieruchomo, pozwalając, by żywioły go obmywały. To było jego stare środowisko. Chaos, presja, walka z naturą. Strach wciąż tam był, zimny i twardy w jego żołądku, ale gdy jego dłonie dotknęły zimnego metalu kadłuba, coś się zmieniło. Mięśnie pamiętały. Instynkty, uśpione przez lata, budziły się do życia. Ruszył wokół maszyny, wykonując szybką, ale dokładną inspekcję przedlotową. Jego ruchy były płynne i ekonomiczne, każdy gest miał swój cel. Szef ochrony, który przyjechał z nim windą, patrzył na niego z otwartymi ustami. Ten człowiek nie poruszał się jak dozorca. Poruszał się jak profesjonalista, który robił to tysiąc razy. Wślizgnął się do kokpitu. Zapach skóry i awioniki był jak powrót do domu. Położył dłonie na sterach i na moment zamknął oczy. Dla ciebie, Aniu. Dla ciebie, Piotrusiu, szepnął, wzywając imiona, których nie wypowiedział na głos od lat. To była jego pokuta. W sali monitoringu na dole Izabela patrzyła na ekran, jej serce waliło jak młot. Widziała, jak światła w kokpicie ożywają jedno po drugim. Słyszała przez interkom trzaski i szum, a potem czysty, spokojny głos Adriana przeprowadzającego kontrolę systemów. To nie był głos dozorcy. To był głos dowódcy. Wieża Wolska, tu Bravo Alfa cztery dwa dziewięć. Proszę o zgodę na start, misja poszukiwawczo-ratownicza. Jego głos był pozbawiony emocji, czysto profesjonalny. Zanim ktokolwiek zdążył zareagować, usłyszeli narastający skowyt turbin. Na ekranie śmigła helikoptera zaczęły się obracać, najpierw powoli, potem coraz szybciej, aż stały się niewyraźną smugą.
Maszyna uniosła się z lądowiska, zawisła na chwilę w powietrzu, walcząc z wiatrem, a potem z gracją przechyliła się do przodu i ruszyła w stronę lasu, znikając w szarej kurtynie deszczu. Marek stał obok Izabeli, jego twarz była wykrzywiona w grymasie niedowierzania. On naprawdę to zrobił. Ten szaleniec naprawdę poleciał, ale Izabela już go nie słuchała. Wpatrywała się w ekran, na którym teraz widać było tylko deszcz. Po raz pierwszy od śmierci męża poczuła, że całkowicie straciła kontrolę. I co dziwne, jedyną osobą na świecie, której teraz ufała, był człowiek, którego jeszcze godzinę temu publicznie poniżyła. W powietrzu Adrian był w swoim żywiole. Burza szalała, rzucając helikopterem na wszystkie strony, ale on był z nią zjednoczony. Jego dłonie i stopy poruszały się na sterach z instynktowną precyzją, kontrując każdy podmuch wiatru, utrzymując maszynę w stabilnym locie. Jego umysł był krystalicznie czysty. Nie było miejsca na strach ani wspomnienia. Była tylko misja. Leciał nisko nad koronami drzew, jego oczy przeczesywały zieloną, rozmytą przez deszcz plamę poniżej. Wiedział, czego szukać. Kontrastu. Koloru, który nie pasuje do lasu. Czerwonej kurtki, którą Tomek miał na sobie. Systematycznie przeszukiwał kolejne kwadraty terenu, walcząc z czasem i pogarszającą się pogodą. Po dwudziestu minutach, które wydawały się wiecznością, dostrzegł to. Mała, czerwona plamka przycupnięta u stóp skalistego urwiska nad strumieniem, który z powodu deszczu zamienił się w rwącą rzekę. Chłopiec był uwięziony. Znalazłem go, powiedział przez radio. Jego głos był wciąż spokojny, ale w sali monitoringu dało się słyszeć zbiorowe westchnienie ulgi. Izabela osunęła się na krzesło, z jej oczu popłynęły łzy. Lądowanie było niemożliwe. Teren był zbyt stromy i nierówny. Adrian musiał zawisnąć nad urwiskiem, utrzymując maszynę idealnie nieruchomo w szalejącym wietrze, podczas gdy opuszczał wciągarkę ratunkową. To był manewr wymagający mistrzowskiej precyzji, manewr, który oddzielał dobrych pilotów od legend. Adrian operował wciągarką jedną ręką, drugą trzymając stery, jego ciało i maszyna działały jak jeden organizm. Obserwował małą postać Tomka, widział jego strach. Mówił do niego przez głośnik zewnętrzny, jego głos był spokojny i kojący. Jestem tu, żeby cię zabrać do domu, Tomek. Wszystko będzie dobrze. Musisz tylko zapiąć tę uprząż, chłopiec, choć przerażony, posłuchał. Gdy był już bezpiecznie podpięty, Adrian powoli wciągnął go do góry, prosto do otwartych drzwi kabiny. Gdy tylko Tomek był w środku, Adrian odleciał od niebezpiecznego urwiska i skierował maszynę z powrotem do budynku. Lot powrotny był cichy.
Tomek, owinięty w koc ratunkowy, siedział obok niego, wpatrując się w niego z mieszanką podziwu i strachu. Adrian uśmiechnął się do niego lekko, po raz pierwszy od niepamiętnych czasów był to szczery uśmiech. Gdy helikopter wylądował na dachu, wiatr już zaczynał słabnąć. Drzwi windy otworzyły się i wybiegła z nich Izabela. Nie zważała na deszcz ani na wciąż obracające się śmigła. Podbiegła do helikoptera, a gdy Adrian otworzył drzwi i pomógł Tomkowi wyjść, rzuciła się i objęła syna tak mocno, jakby chciała go wchłonąć. Po chwili, wciąż tuląc do siebie płaczącego chłopca, podniosła wzrok na Adriana. Stał tam, przemoczony do suchej nitki, jego twarz była zmęczona, ale spokojna. Wyglądał jak duch, który wrócił z innego świata. Wtedy właśnie szef ochrony podał jej tablet. Pani prezes, sprawdziłem go. To, co mówił, to prawda. A nawet więcej, Izabela spojrzała na ekran. Było tam zdjęcie młodszego o kilka lat Adriana w galowym mundurze sił powietrznych. Kapitan Adrian Zarzycki. Odznaczony najwyższymi medalami za odwagę. Uznawany za jednego z najlepszych pilotów ratunkowych w kraju. A potem zobaczyła nagłówek artykułu sprzed trzech lat, tragedia bohatera. Kapitan Zarzycki traci żonę i syna w katastrofie śmigłowca. W artykule opisano, jak podczas urlopu leciał prywatną awionetką z rodziną, gdy nagła awaria silnika spowodowała katastrofę. On jako jedyny przeżył. Doznał poważnych obrażeń, ale największe rany były niewidoczne. Zniknął z życia publicznego, obwiniając się o wypadek, mimo że śledztwo wykazało wadę fabryczną maszyny. Zrezygnował ze służby, porzucił wszystko. Izabela podniosła wzrok z tabletu, a jej oczy były pełne łez. Zrozumiała wszystko. Jego pustkę, jego potrzebę bycia niewidzialnym, jego ból, gdy patrzył na jej helikopter. I zrozumiała ogrom jego poświęcenia. Mężczyzna, który stracił wszystko w powietrzu, wrócił w sam środek swojego najgorszego koszmaru, by uratować jej syna. Zamarła. Prawda uderzyła w nią z fizyczną siłą, pozbawiając ją tchu. Jej drwiące, aroganckie słowa odbiły się echem w jej głowie. Lataj tym helikopterem, a poślubię cię, rzuciła te słowa w twarz człowiekowi, który przeszedł przez piekło, o jakim jej się nie śniło. Wstyd, który poczuła, był tak intensywny, że prawie się zachwiała. Marek, który właśnie do nich dołączył, próbował obrócić sytuację na swoją korzyść. No, no, niezły pokaz, dozorco. Iza, powinnaś mu dać premię. A teraz chodźmy, wszyscy czekają, Izabela nawet na niego nie spojrzała. Podeszła do Adriana, jej ruchy były powolne, jakby bała się, że on zniknie. Stanęła przed nim, a Tomek wciąż trzymał się jej kurczowo. Ja, ja nie wiedziałam, szepnęła, jej głos się łamał. Przepraszam. Za to, co powiedziałam.
Za wszystko. Adrian spojrzał na nią, a w jego oczach była teraz tylko ogromna ulga i spokój. Demony zostały pokonane. Uratował pani syna. To wszystko, co się liczy, nie, powiedziała, kręcąc głową. To ty go uratowałeś. Zawdzięczam ci wszystko, spojrzała na Marka, który patrzył na tę scenę z niesmakiem. Wynoś się, powiedziała cicho, ale z lodowatą stanowczością. Już nigdy nie chcę cię widzieć, potem odwróciła się z powrotem do Adriana. Tomek, ku jej zdziwieniu, puścił ją i podszedł do pilota. Małą rączką dotknął jego mokrego rękawa. Dziękuję, proszę pana, powiedział cichutko. Nie bałem się, kiedy pan tam był, Adrian kucnął, by być na poziomie oczu chłopca. Położył dłoń na jego ramieniu. Byłeś bardzo dzielny, powiedział. Jesteś bohaterem. W tej chwili, na zalanym deszczem dachu, pośród wyjącego wiatru, narodziło się coś nowego. Izabela patrzyła na tę dwójkę mężczyznę, który myślał, że stracił zdolność do odczuwania, i chłopca, który tak desperacko potrzebował uwagi i opieki. I po raz pierwszy od lat poczuła nie chłód ambicji, ale ciepło nadziei. Kilka miesięcy później słońce świeciło na błękitnym niebie, które nie nosiło już śladu burzy. W parku otaczającym budynek Wolska Innovations Adrian i Tomek siedzieli na trawie, składając model helikoptera. Adrian nie był już dozorcą. Izabela stworzyła dla niego nowe stanowisko szefa działu bezpieczeństwa i awiacji, dając mu pełną kontrolę nad firmową flotą powietrzną. Ale co ważniejsze, dała mu przestrzeń, by mógł leczyć swoje rany. Śmiali się, gdy Adrian tłumaczył chłopcu zasady aerodynamiki, używając prostych słów. Tomek, niegdyś cichy i wycofany, teraz trajkotał bez przerwy, zadając setki pytań. Jego oczy lśniły ciekawością i szczęściem. Izabela podeszła do nich, niosąc kosz piknikowy. Nie miała na sobie eleganckiego kostiumu, tylko dżinsy i prostą koszulkę. Wyglądała na zrelaksowaną i młodszą. Usiadła obok nich na kocu i podała Tomkowi kanapkę. Patrzyła, jak Adrian i jej syn rozmawiają, jak naturalna i łatwa była więź między nimi. Adrian wypełnił pustkę w życiu Tomka, której ona, zajęta budowaniem imperium, nawet nie zauważyła. A on, w zamian, znalazł w jej synu powód, by znowu żyć, a nie tylko egzystować. Adrian spojrzał na nią, a jego oczy były ciepłe. Pamiętasz, co mi obiecałaś? Zapytał z lekkim, żartobliwym uśmiechem. Izabela zarumieniła się, ale tym razem nie ze wstydu. Uśmiechnęła się szeroko, a jej śmiech był szczery i radosny. Obietnica to obietnica, kapitanie, pochyliła się i pocałowała go delikatnie. To nie był pocałunek z bajki, ale coś znacznie lepszego. Był to pocałunek dwojga ludzi, którzy przeszli przez własne piekła i znaleźli w sobie nawzajem nieoczekiwane odkupienie.
Razem, z małym chłopcem budującym modele helikopterów u ich boku, tworzyli nową, nieprawdopodobną rodzinę. Rodzinę zbudowaną nie na więzach krwi, ale na odwadze, przebaczeniu i obietnicy, która narodziła się z drwiny, a rozkwitła w miłość. Adrian wiedział, że jego przeszłość zawsze będzie jego częścią, ale teraz, po raz pierwszy od lat, patrzył w przyszłość i widział niebo bez chmur.